Cześć, czołem ludziska, Barbatvs z tej strony. No, dojechałem do domu i już powoli składam lampę. Mogę wam pokazać, co z tego wyszło póki co. Jeszcze muszę to wszystko poskładać do końca, tam jeszcze muszę ten termometr zamontować. Zresztą już leży tutaj. Czeka. Tam wszystko poskładać trzeba do kupy. No i tak. No dobra, no to zaczynamy. Pokażę wam, jak to moje gówienko świeci. Możemy zaczniemy tak. Pyk, pierwszy. Proszę bardzo, pierwszy. O, będzie ciekawie to wszystko wyglądało. A może zmniejszę. O. Dobra, pierwsza partia. Druga, trzecia, czwarta i piąta. No, także już jest podłączone, już to działa, także już nie powiem, trochę się cieszę, że to jakoś działa. Ja sobie z tym poradziłem wszystkim. Dam pełną moc. O, nawala. Aż miło. Żałuję trochę, że nie mogłem czerwone i niebieskie podłączyć na stałe, a tylko pod ściemniacza dać te no białe, ale no zobaczymy, jak to będzie działało, czy się będzie spisywało, czy nie. Jak po prostu się nie będzie spisywało, to zmieniam, bo co za problem rozkręcić parę kabli, poprzestawiać. No, z takich planów jeszcze. No czeka mnie dzisiaj, nie dzisiaj, jutro podmianka w moim akwarium. Trochę wody było. Coś tam się niedobrego widziałem dzieje z mieczykami. Zresztą o, pokażę wam. Pyk, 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 pyk. Proszę bardzo, idziemy. Co tutaj? No tak z łapki będzie to. O, będzie ostro, będzie, no. O, proszę bardzo, z mieczykiem się coś niedobrego dzieje. Już go chyba można spisać na straty. Nie wiem, dostałem go od znajomego. Tu on tego trochę też już miał, może już po prostu pada. To tutaj no krewetki mi się rozmnożyły i to dość ostro. Raczek. No kosiarka tutaj ewidentnie ta jest taka wielka, no dla porównania mój palec to rośnie, rośnie jak na drożdżach, chociaż sterydów nie podaję. No tutaj widzę, mam jakieś braki nawozów, no ale nie będę tego Musi sobie poradzić trochę to akwarium samo. Nie wiem, w maju planuję nabyć nowy filtr, żeby go podłączyć i żeby sobie trochę się przeżarł, żeby te wszystkie bakterie tam się zagnieździły w nim na dobre. No i wszystko wskazuje na to, że w czerwcu, tak, w czerwcu będzie przeprowadzka baniaczka. Jeszcze wszystko przede mną, nie wiem jak to zrobić, bo pojawił się pomysł zakupu baniaczka z OptiWhite'a 50 wysokiego, żeby to trochę lepiej wyglądało moim zdaniem. Wyższe akwarium będzie ładniej wyglądało, te rośliny też będą miały miejsca więcej. No i pełną moc chyba wtedy będę mógł wykorzystać lampy. Zresztą zobaczymy, no nie wiem, teraz jeszcze chyba nie, bo silikonu nie mam, to nie poskładam jej do końca, w sensie szybę, znaczy tą pleksi zamontować. Także, no nie wiem. Poproszę mojego rodziciela, może do majowego weekendu zamontuję, a zamówię sobie silikon i to opędzluję. Chociaż może jeszcze sam się tym zajmę. Nie wiem, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie. No co tu jeszcze? No i no to tak, baniaczek, ale za to niedługo wystartuje nowy baniaczek. No będzie już tam bezpośrednio gdzie mieszkam, także będzie wesoło. Się zastanawiam, jak go sobie urządzić. Myślałem zrobić krewetkarium, ale z drugiej strony ja mam tu już tyle krewetek, że nie wiem, czy to coś z tego będzie. Nie wiem, zobaczymy. No może ja sobie na pewno wrzucę tam mraczki, na pewno jak wyczaję wreszcie parę, to po prostu tam przerzucę. Będą się tam rozmnażały, a do główny baniaczek ładnie do tego czasu wystartuje już u mnie. I będzie i będę po prostu przerzucał tam potomstwo Nie wiem, mam nadzieję, że nie za dużo tego będzie. No najwyżej zacznę rozdawać, czy tam sprzedawać, zobaczymy. Może się ze sklepem zoologicznym się dogada, żeby im oddać. No zobaczymy, jak to wszystko będzie. Myślałem, żeby, bo to ma być baniaczek, koszt NanoCube 30-litrowy i teraz się zastanawiam, bo chciałbym sobie kupić mikrorozbory Galaxy i tam sobie chyba je wrzucił tak z 15 sztuk. Te raczki na dole by sobie może jakiegoś tam dwa kiryski, trzy kiryski pigmejki i to by sobie tam tak działało, plus może krewecie jakieś ciekawe. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. No tutaj, no a obsada tutaj będę musiał coś z nią zrobić, no jakoś to przemyśleć dobrze. No to chyba jedną kosiarę to już nie jest kosiareczka, tylko kosiara wielka. To chyba będzie ją trzeba do jakiegoś większego baniaka oddać. Zobaczymy. Widziałem taki jeden sklep, który przyjmuje takie przerośnięte ryby. Nie wiem, albo może jeszcze porośnie trochę, zobaczymy, jak to będzie. No tam widzę, że mieczyki mi się pochowały. Wszystko, Molinezja, <laughs> ta jedyna odchowana, gdzieś tam się też schowała. A, no, jeszcze z takich smutnych wieści. Molinezja jeszcze mi jedna padła, ale ona, że tak powiem, była uszkodzona od dłuższego czasu. I to z tego, co tutaj się dowiedziałem, było niby niegroźne, jakoś tak wyglądało tylko jak draśnięcie, a jak się zaczęło coś, to po prostu w 2-3 dni gibło. Jeszcze mam takiego neona jednego pokiereszowanego, ale myślę, że on na tym ketapangu jakoś pociągnie, że go ten ketapang wytrzyma. No nie wiem, jak zobaczymy, jak przeżyje do czasu, kiedy będę do mnie na mieszkanie akwarium przyjedzie, to może o jakiejś kąpieli pomyślę, gdzieś szukam, na razie jeszcze nic nie znalazłem, co no, wygląda ewidentnie, jakby trochę miał z łuskami coś nie tak, jakby części łusek nie było, bo nie świeci. A tak to, no to by było chyba na tyle.
No. Także widzimy się pewnie, o, może za tydzień też coś wrzucę. Jak przyjadę po długim weekendzie i o ile będzie już lampa stała na tym, na baniaczku. Dobra, do zobaczyska, hejo. Wiem, miałem się żegnać, ale jeszcze taki, o, tu szybkie pokazanie, jak w akwarium wygląda, jak sobie świeci już nowa lampa. No wiadomo, że jeszcze to wszystko pokrywa, wszystko trzeba pozamontować, no ale efekt jest piorunujący jak dla mnie. Pięknie to wygląda. Wierzę, że teraz moje rośliny odbiją pięknie, że będzie się działo. Także myślę, że to było na tyle dobre. Zabieram się za podmiankę i trochę poprzycinać, żeby to jakoś wyglądało. Nic, do zobaczyska, hejo.
A na koniec szybki dodatek dla mojego kochanie, jej wymarzone różowe akwarium. Tak to wszystko wygląda na samych niebieskich, czerwonych LEDach. Hejo!